A jak.
A czemu ty się wtrącasz w rozmowy dorosłych?
B jak.
Bąbel, bąbel.
C jak.
Co wy pierdolicie za głupoty?
D jak.
Dzień dobry.
E jak.
Eliminacja twoja.
F jak.
Frajerzyno.
G jak.
Głąbie na...
H jak.
Pomylię, kolego.
I jak.
Idioto skończony.
J jak.
Jebaną gangreną.
K jak.
King is back!
L jak.
Ludzie, przecież tu nikogo nie ma.
M jak.
Marcin Najman.
N jak.
No kurwa, no który tam się tak drze?
O jak.
Ojciec chrzestny polskich freak fightów, witam was serdecznie.
P jak.
Przestań się wygłupiać.
R jak.
Rozjebie łeb.
S jak.
Surprise, surprise, motherfucker.
T jak.
Ty debilu skończony.
U jak.
Upierdolisz w pewnym momencie.
W jak.
Wypierdalaj, tak?
Z jak.
Znany opierdalacz kogutów.